W A B C Domu dziś druga część tematu związanego z nadmiarem przedmiotów w domu, a porozmawiamy dziś o tym, jaki wpływ ma na naszą psychikę i na nasze poczucie szczęścia, dobrostanu życiowego oraz sprawczości zbyt duża ilość rzeczy, które mamy w naszych mieszkaniach. Witajcie na pokładzie uporządkowanym Green Canoe. Zaczynamy! Jeżeli z tematem nadmiaru rzeczy pierwszy raz spotykacie się na kanale Green Canoe, to ja najpierw zaproszę Was na pierwszą część tego tematu. Tu znajdziecie ten film, w którym opowiadałam o siedmiu oznakach, które mogą świadczyć, że tych rzeczy w Waszych przestrzeniach jest za dużo. Najpierw obejrzałabym ten materiał i dopiero wróciła do tego odcinka, a dziś porozmawiamy sobie o tym, jaki wpływ na nasze zdrowie psychiczne, na nasze poczucie sprawczości, na nasze poczucie szczęścia ma nadmiar przedmiotów, które są wokół nas, no i które oczywiście sami zgromadziliśmy. Warto się na początku w ogóle zastanowić, jak to się dzieje, że tych przedmiotów jest za dużo. Bardzo często ja słyszę takie wypowiedzi, nie wiem kiedy to się stało, ale jak to jest możliwe, że ten mój do-, dom tak się zagracił, się zagracił. Ja nie wiem, dlaczego ja mam tyle tych przedmiotów. Nie zauważyłam tego momentu, kiedy wajcha poszła za bardzo w prawo czy w lewo i tego jest po prostu za dużo. I myślę, że takim głównym powodem tego, że my tych rzeczy mamy za dużo, jest to, że nie mamy nawyku płynności, a mamy nawyk wprowadzania, kupowania. Czyli wprowadzamy do domu nowe przedmioty, na przykład związane, nie wiem, z sezonami, z, właśnie z designem, który mówi, że teraz jest, nie wiem, taka, taki sezon, taka moda, czyli wprowadzamy te przedmioty do domu przy braku jednoczesnego wyprowadzania tych przedmiotów, które już w tym domu są. Czyli nawyk wprowadzania, brak nawyku wyprowadzania z domu. I absolutnie nie mam tu na myśli wyrzucania. Wiecie, że jestem ostatnią rzecz, osobą, która rzeczy wyrzuca. Ja zawsze znajduję dla nich drugie życie, drugie zastosowanie. U nas ta płynność gdzieś, mam wrażenie, że sobie dobrze płynie w, w tej przestrzeni, takiej w harmonii. Na przykład po tym ostatnim odcinku, który jest już na kanale, zrobiliśmy rzeczywiście czystki. Dokładnie drugiego dnia po nagraniach zrobiliśmy sobie czystki w tej naszej przestrzeni gospodarczej. Nasz syn zrobił czystki w zabawkach, posprzedawał te super takie hiper, które zbierał. Czyli warto zastanowić się nad tym, jak tą płynność wpływu i wypływu utrzymać w domu. Bo to jest główny powód, że tych przedmiotów zaczyna być za dużo, jeżeli tego nie robimy. Drugi obszar, nad którym warto się pochylić, to nadawanie przedmiotom silnego znaczenia emocjonalnego. My po prostu emocje przerzucamy na rzeczy. Jakaś rzecz kojarzy nam się z daną osobą, z sytuacją, która nas uszczęśliwiała albo w której czuliśmy się wspaniale czy dobre, z super wspomnieniami. I takich rzeczy w naszym życiu może być dużo. Po prostu coraz więcej, coraz więcej. Nie potrafimy się z nimi rozstawać, bo nadaliśmy im znaczenie emocjonalne.
Dużo znam takich przypadków właśnie, że gdzieś czasami wręcz zbieractwo mocno jest powiązane właśnie z emocjami, które przerzucamy na rzeczy, które są w naszym domu. Trzeci obszar zachowań, które mogą powodować gromadzenie rzeczy wokół siebie, a raczej nieumiejętność rozstawania się z tymi rzeczami, to lęk przed stratą, lęk przed utratą tych rzeczy, rzeczy, które często utożsamiamy ze sobą. Często takie zachowania wynikają z brakiem poczucia bezpieczeństwa, niestety bardzo często wywodzącym się wręcz z dzieciństwa. Nie mamy teraz czasu, żeby się głębiej nad tym tematem pochylić, ale uwierzcie mi, bardzo dużo ludzi właśnie tak odczuwa, nie rozstaje się z, z rzeczami, z przedmiotami, bo ma gdzieś w sobie głęboki lęk przed utratą i przed stratą. Jest to ważny punkt, jeśli chodzi o właśnie no, sam temat w ogóle zbierania. No i mamy jeszcze ten czwarty obszar, który jest już diagnozowany i nazywa się zbieractwo. To jest już obszar bardzo mocno związany z zaburzeniami psychicznymi, z nieumiejętnością radzenia sobie, zarządzania w ogóle przedmiotami wokół siebie. I to jest obszar już leczony, jakby jest diagnozowany i leczony. Skupmy się teraz na tym, co w ogóle te rzeczy nam robią, co nam psychicznie robią rzeczy, które są w naszych domach, nad którymi nie panujemy, których jest po prostu za dużo. A robią nam nie za dobrze niestety. I takim pierwszym, myślę, że pierwszym tematem, nad którym się pochylimy, to będzie wywołanie lęku wręcz, zaraz jeszcze do tego wrócę, niepokoju, takie generalnie poczucie braku kontroli nad własnym życiem. Wiem, że możecie być zdziwieni tym, co mówię, ale uwierzcie mi, że bardzo dużo ludzi, z którymi na przykład ja rozmawiałam, który, którzy mają ogromną ilość rzeczy w domach, bo ja nie mówię o takich stanach, że wiecie, lekko mamy, wiemy, że tam mamy trzy szuflady do ogarnięcia, ale taką ogromną ilość rzeczy w domu, wszyscy mówią to samo, że oni mają po prostu takie w głowie gdzieś poczucie wręcz stanów lękowych czasami. Stanów zresztą wywołanych brakiem kontroli nad podstawową rzeczą, nad którą my powinniśmy mieć kontrolę, czyli po prostu <laughs> naszym miejscem zamieszkania. Nie na darmo nasze babcie, nasze mamy w momencie, kiedy coś nie tak było, tak, były jakieś sytuacje stresowe w domu. Nie wiem, czy u Was tak było, w moich domach zawsze tak było, zresztą moich koleżanek również. Jak babka była wkurzona albo właśnie coś musiała się z czymś zmierzyć, to łapała za mopa, łapała za ściereczki, robiła wielkie pranie, porządkowała szuflady. Generalnie łapała kontrolę nad tym, nad czym mogła. Ja też tak robię, przyznam Wam się szczerze, że jeżeli mam jakieś takie trudniejsze okresy i, i, i gdzieś muszę na przykład decyzje ważne podjąć, albo coś się dzieje no, ważnego, albo mniej komfortowego dla mnie, to ja porządkuję przestrzeń wokół siebie najpierw, zaczynając od własnego biurka, skończywszy często w ogóle na całym domu. Tym sposobem odzy- odzyskuję jakby poczucie kontroli nad tym, co przy mnie najbliżej.
I właśnie brak tej, tego poczucia kontroli, tego, że my nie, nie mamy poczucia, że w ogóle mamy sprawczość jakąkolwiek związaną z naszym mieszkaniem, bardzo źle wpływa na naszą e, psychikę. Wywołuje właśnie takie poczucie lęku, jakiegoś niepokoju, którego nie umiemy nazwać nawet, czemu on w ogóle e, się dzieje. W skrajnych przypadkach zagracone bardzo przestrzenie wywołują wręcz stany depresyjne. Czyli tu mamy ten pierwszy punkt, brak poczucia kontroli nad przestrzenią, w, w której się znajdujemy. Drugi punkt to stałe poczucie życia w chaosie, które zresztą może wywołać brak możliwości skupienia. Czujemy, że nie możemy się skupić w danym pomieszczeniu, pomieszczeniu, że mamy jakieś rozproszenie myśli. W dalszej konsekwencji mamy problemy z decyzyjnością również, no bo jak człowiek nie jest skupiony i nie ma takiej jasności umysłów, umysłu, to trudno mu podejmować decyzje. A w skrajnych przypadkach, kiedy tych rzeczy jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i wręcz lecą na nas z każdego kąta, to możemy odczuwać takie poczucie otępienia wręcz. I naprawdę uwierzcie mi, w takich przestrzeniach, gdzie tych rzeczy jest tak dużo za dużo, trudno się skupić, trudno mieć właśnie taką przejrzystość w głowie, właśnie tak, ja to mówię, że sobie powietrze tam płynnie fruwa w tych głowach, jak są czyste myśli. Tam, gdzie jest dużo rzeczy i, i rzeczy, które nas atakują, jesteśmy rozproszeni, nieskupieni, mamy problem z decyzyjnością i gdzieś mamy ogromne poczucie chaosu w ogóle i w nas, i wokół nas. Trzeci punkt, równie ważny, to obniżona wydajność. No bo spójrzcie, nawet biorąc taką sytuację codzienną od samego rana, wchodzimy do przestrzeni salonowo-kuchennej, czy też, no nie wiem, tak jak u mnie, schodzimy sobie schodami na dół, patrzymy na tą naszą przestrzeń, jaka jest nasza reakcja, kiedy ta przestrzeń jest zagracona, jest dużo, dużo rzeczy, nasz wzrok musi to wszystko ogarniać, nie daj Boże są zagracone blaty, leży mnóstwo rzeczy na stołach. Mówiliśmy o tym i na story na Instagramie, i w poprzednim odcinku właśnie o tych sławetnych kuchniach, często niestety, niestety z czasów na przykład P R L u, które ja pamiętam, gdzie na stole było wszystko, począwszy od gazet, po jakieś kubeczki, mleczniki, kubek z długopisami, no po prostu wszystko, ale nie było miejsca na położenie talerzu, talerzy czy naczyń w ogóle jakichkolwiek. Wchodząc do takiej przestrzeni, gdzie jest bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy, nasz mózg od razu jakby się wycofuje, jakby nasze, nasza reakcja i ciała, i umysłu to jest wycofanie i owa wydajność, no bo gdybyśmy zaczynali dzień w czystym, uporządkowanym pomieszczeniu, gdzie nic nas nie rozprasza od samego rana, gdzie mamy właśnie czyste pomieszczenie bez nadmiaru rzeczy, gdzie jest posprzątane, zobaczcie, inaczej w ogóle wchodzi się w dzień i ta wydajność też jakby z innego punktu wychodzimy, tego punktu pierwotnego.
Jeśli tych rzeczy jest dużo, bardzo dużo w naszych przestrzeniach, jeżeli na noc na przykład zostawiamy, nie wiem, w zlewie naczynia, bardzo dużo rzeczy w ogóle na blatach, na stołach, nie zaczniemy z wysokiego C poranka. <laughs> Ja tak sobie teraz troszeczkę żartem to omawiam, ale rzeczywiście wydajność nasza, jeżeli będziemy ją od samego rana ograniczali albo całymi dniami, tygodniami, miesiącami ograniczali, żyjąc w takim bardzo zagraconym pomieszczeniu, bo pamiętajcie, że cały czas mówimy o mm, miejscach, o pomieszczeniach, które mają mnóstwo rzeczy, bardzo dużo. Ja nie mam na myśli takich e, wnętrz czy takich mieszkań, gdzie po prostu jest wszystko ze smakiem fajnie zrobione, gdzie są, nie wiem, obrazy i rzeczywiście tych detali może być sporo, ale jednak one są w jakiejś harmonii w stosunku do siebie. Mówimy cały czas o pomieszczeniach, gdzie tego jest dużo, a Wy nie macie poczucia sprawczości i panowania nad tymi rzeczami. Wydajność w takich pomieszczeniach nasza, ludzka po prostu i też możliwość rozwoju naszego jest naprawdę, słuchajcie, zminimalizowana no, do najmniejszych wartości, jaka to, jakie tylko w ogóle są. Czwarty punkt jest bardzo mocno związany z trzema pozostałymi. Chyba mogę nawet powiedzieć, że trochę wynikający z tych trzech pierwszych punktów, a brzmi zaniżone poczucie sprawczości. Mieszkając we wnętrzach, które są w bardzo dużej ilości przedmiotów, rzeczy niepotrzebnych nam, które nas atakują, choć my psychicznie cały czas to wypieramy, gdzieś podprogowo czujemy, że my nie jesteśmy w ogóle sprawczy, no bo jeżeli pozwalamy na to, tak, że żyjemy w takich przestrzeniach, nie radzimy sobie z tymi przedmiotami, nie robimy nic z tym, żeby jednak upłynnić je i oczyścić tą swoją przestrzeń domową, to gdzieś podprogowo dostajemy taki komunikat, że nie jesteśmy sprawczy, że my nie mamy wpływu na nasze życie, że wręcz może od nas mało co zależy, skoro w ogóle narażamy siebie na życie w takich warunkach. Ma to sens, słuchajcie, tak naprawdę i myślę, że nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak nadmiar rzeczy może bardzo negatywnie wpływać na nasze poczucie dobrostanu i takiej, wiecie, psychicznej równowagi. Człowiek musi czuć, że ma sprawczość, że bardzo dużo od niego zależy. Zobaczcie, już teraz jest w ogóle bardzo dużo takich materiałów edukacyjnych dla nas, na przykład jako dla rodziców, co mówić dzieciom, tak, żeby one miały jednak to poczucie sprawczości od najmłodszych lat, żeby później w tym dorosłym, no bardzo już miejmy nadzieję świadomym życiu właśnie to poczucie sprawczości sobie wykorzystywały, na przykład w trudnych sytuacjach, w, nie wiem, w życiu zawodowym. Życie w mieszkaniach, w których jest bardzo dużo przedmiotów, w których jest bardzo dużo szuflad, pudeł, zawalonych szaf, na które my w ogóle nie reagujemy, podprogowo od razu daje nam komunikat do głowy, że my tej sprawczości nie mamy.
I warto, słuchajcie, tak sobie myślę już w tej chwili, że nawet taka maleńka czynność jak oczyszczenie chociażby jednej szuflady, zaczęcie od czegoś jednego małego. Tu w tej chwili Wam linkuję film, w którym w ogóle opowiadałam o tym moim sposobie panowania nad domem, takim, wiecie, bez histerii, na miękko, spokojnie, przez cały rok, jakby oczyszczania różnych przestrzeni, właśnie żeby nie mieć tego poczucia przytłoczenia, że ja naraz wszystko muszę sprzątać. Wejdźcie sobie, zobaczcie. Ale właśnie ta jedna rzecz, zaczęcie od, od czegoś małego, może nam, słuchajcie, trochę nas wyprostować psychicznie i dać, dać nam, jeżeli jesteśmy w takiej sytuacji, że mamy ten zanik poczucia sprawczości, dać nam chociaż jeden malutki schodeczek do góry. Przeszliśmy do punktu ostatniego, myślę, że bardzo ważnego i ten punkt już dotyczy takich mieszkań, takich domów, nie wiem, przestrzeni, które naprawdę są zagracone, w których jest chaos, bałagan. Często one są niesprzątane, bo ilość rzeczy uniemożliwia też sprzątnięcie. W pierwszym, chyba tej w pierwszej części w odcinku mówiłam o tym, że jeżeli bierzesz jakąś rzecz do ręki, nie wiem, na przykład właśnie w trakcie sprzątania, nie wiesz, gdzie ją odłożyć, w ogóle, że rzeczy nie mają miejsca w Twoim domu, to to jest już ten stan, że jest trudność w sprzątaniu, że nie masz takiego efektu, nie ma się takiego efektu po sprzątnięciu, wow, jak pięknie, jak to wszystko wyniuniane, czyściutko. Ja uwielbiam na przykład ten stan, uwielbiam nasz dom właśnie w tym momencie, kiedy on jest taki wyniuniany maksymalnie. Na krótko to <laughs> oczywiście trwa, no bo wiecie, tu się życie toczy, ale mam takie stany, że sobie patrzę na ten pachnący, wysprzątany dom z gładkimi blatami, z czyściutkim stołem i mam taki, wiecie, możliwość psychicznego wzięcia oddechu. Jeżeli nie ma tego psychicznego wzięcia oddechu, jeżeli dom jest w, w ciągłym stanie zagracenia, w ciągłych rzeczach, które nas otaczają, to my, słuchajcie, gdzieś mamy zachwiane, bardzo często do tego dochodzi, kontakty społeczne. Nie zapraszamy ludzi już do nas, bo po prostu się wstydzimy tego, że tych rzeczy jest tak dużo i że my nad tym nie panujemy. Jeżeli łapiecie się na tym, że ktoś wchodząc do waszego domu, nie wiem, w gości na przykład są jakieś, rzadko się to już teraz zdarza, no ale macie jakąś wizytę taką niezapowiedzianą, a wy czujecie wstyd w tym momencie i zaczynacie w panice coś zbierać, sprzątać, z, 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 właśnie z, zbierać z blatów różnych, to może być, słuchajcie, taki mały alarm, że już gdzieś w takim stanie jest ta przestrzeń, właśnie, że gdzieś my się wręcz niekomfortowo w niej czujemy. Owe braki społeczne, tak, utrata no jakby kontaktów w ogóle społecznych, takie wręcz ucięcie ich czasami. Nie wiem, jakie wy macie do tego podejście. Ja uważam, że człowiek jest jednak jednostką społeczną, że my potrzebujemy innych ludzi, choćby po to, żeby się gdzieś energetycznie fajnie wymieniać, dawać sobie dobre rzeczy i że te różne odwiedziny również no, w naszych domach są jakimś tym elementem, tak, właśnie tej harmonii kontaktów. Ten punkt piąty myślę, że również jest bardzo ważny i że również ma no, bardzo zły wpływ na ten, na ten nasz dobrostan psychiczny. Wszystkie zresztą aspekty, o których ja dziś starałam się opowiedzieć, mają ogromny wpływ na to, jak my się w tych naszych przestrzeniach czujemy.
O jednym może jeszcze nie powiedziałam, o takim ładowaniu baterii. Domy, które są w nadmiarze rzeczy, które nas dołują wręcz, no trudno się w takich domach zrelaksować i też jakby naładować właśnie akumulatorki, bateryjki. My przychodząc z pracy do tych przestrzeni domowych chcemy odpocząć, chcemy się poczuć w jakimś wręcz błogostanie, naładować właśnie na kolejny dzień. W momencie, kiedy te domy nie dają nam takiej możliwości albo wręcz, ale zawiało, <laughs> prawda, albo wręcz wywołują w nas stres ogromny, no to trudno, żebyśmy się w takich przestrzeniach gdzieś tam pozytywnie ładowali. Mili moi, ja już będę kończyła ten odcinek. Myślę, że i tak bardzo, bardzo dużo tematów przy tej okazji e, omówiliśmy. Będzie jeszcze trzecia część tego tematu związanego z nadmiarem rzeczy. rzeczy. Myślę, że bardzo, bardzo ważna, a mianowicie porozmawiamy sobie o tym, jak poradzić sobie z tymi rzeczami i jak nie doprowadzić do tego, żeby właśnie taka sytuacja była w naszych wnętrzach. Mam do Was ogromną prośbę. Po obejrzeniu tego odcinka bardzo Was proszę, żebyście podzielili się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Po pierwsze, czy Wy w ogóle mieliście kiedykolwiek w życiu którykolwiek z tych punktów? Albo czy być może teraz w trakcie oglądania się złapaliście na przykład, że jakiś punkt może Was dotyczyć, albo że poczuliście coś takiego. Czy w ogóle, nie wiem, spotkaliście się z takimi historiami w życiu wśród, nie wiem, swoich bliskich? Jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda z Waszej perspektywy. Ja, interesując się tematem, wyczytałam, że jest coraz więcej badań i w Europie, i w Stanach Zjednoczonych właśnie o tym, jak ogromny wpływ nadmiar rzeczy ma na, na ten nasz dobrostan, na nasze zdrowie psychiczne. Zdziwiło mnie to, że to już się robi tak bardzo duży problem. Myślę, że temat jest ważny, myślę, że co jakiś czas warto do niego powracać. My na Green Canoe w A B C Domu na pewno będziemy to robili. Za dziś bardzo, bardzo dziękuję. Poproszę oczywiście o kciuki w górę, bo to jest bardzo dla nas ważne. Poproszę o kliknięcie subskrypcji i tego dzwoneczka obok, bo wtedy będziemy mieli kontakt ze sobą. I bardzo, bardzo Wam dziękuję za ten dzisiejszy czas. Jeżeli chcecie jeszcze zostać na naszym kanale, obejrzeć też inne odcinki z tego tematu, to tu w tej chwili z boku wjeżdżają Wam tablice do nich. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, do następnego.